Poranne pytania Radia Olsztyn. Dziś naszym gościem jest Jakub Gerber, instruktor doskonalenia techniki jazdy, trener, szkoleniowiec i pilot rajdowy. Dzień dobry, słyszymy się i widzimy się.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A to taki gość dlatego, że dzisiaj Dzień Bezpiecznego Kierowcy. To zacznijmy od takiego ogólnego pytania. Kto to jest bezpieczny kierowca?
<laughs> Bezpieczny kierowca to moim zdaniem ten, który jest najbardziej świadomy zagrożeń, które są w ruchu drogowym i umie stosować się do jazdy defensywnej. To jest takie szerokie dosyć pojęcie, ale określa szereg zachowań na drodze i ma duże doświadczenie w tym, co się na drodze może wydarzyć. Najlepiej by było, gdyby jeszcze miał doświadczenie z tym, jak fizyka wpływa na samochód, czyli odbyłby jakieś kursy albo doświadczyłby w przeszłości jakichkolwiek sytuacji ekstremalnych, w których musiał sobie poradzić, czy poślizgu, czy hamowania awaryjnego z ominięciem przeszkody. I takiego kierowcę bym tak nazwał. Raczej z dużym doświadczeniem na drodze, ale nie samego jeżdżenia na wprost przez miliony kilometrów, bo to też niestety więcej z tego jest złych nawyków niż dobrych.
Kto przychodzi, kto się zgłasza na kursy doskonalenia techniki jazdy, kursy bezpiecznej jazdy, podnoszenia kwalifikacji? To są ludzie, których firma wysłała, bo była dopłata do kursu, czy to są ludzie, którzy sami chcą się szkolić i doskonalić?
Zresztą ja się spotkałem z wieloma elementami i z wieloma różnymi kursami poprzez służby, które miały to zaplanowane w swoim programie szkoleniowym, poprzez firmy i zajęcia komercyjne dla klientów danych wybranych marek, kończąc na zajęciach dla dużych korporacji, które po prostu z założenia chcą swoich kierowców wyszkolić, żeby oni byli bezpieczni i poruszali się w sposób no, jak najbezpieczniejszy, żeby mogli wykonywać swoją pracę w samochodzie, bo jak wiemy, to jest wysokim ryzykiem obarczona praca w samochodzie. Z tego, co ja pamiętam, najwięcej ginie kierowców zawodowych i to nie tylko dotyczy samych kierowców samochodów czy transportu, ale także tych kierowców, którzy się przemieszczają samochodem od jednego klienta do drugiego. To jest wysokie ryzyko. Ja pracując w kilku firmach starałem się zawsze ten kurs przeprowadzić tak samo solidnie, tak samo rzetelnie i te nasze kursy miały nie tylko wprowadzać jakąkolwiek formę tutaj zbudowania najpierw świadomości, bo od tego zaczynamy. Najpierw się spotykamy, żeby zbudować świadomość swojej niewiedzy, jak fizyka wpływa na samochód i różne nawierzchnie, ale także, żeby one były na tyle interesujące, żeby ludzie chcieli po prostu w nich uczestniczyć, bo to też jest istotne, żeby poprzez dostarczanie ciekawych treści i wartościowych przekonywać kierowców, którzy bardzo często stawiają barierę, no bo mają takie doświadczenie, taką wiedzę, że oni już nie muszą się niczego uczyć. I to jest trochę problem, żeby zmobilizować tych kierowców, szczególnie z dużym doświadczeniem, bo spotkałem i takich świeżo po prawo jazdy, po kursie na prawo jazdy, po odebraniu blankietu. Czasami się zdarzało nawet szkolić na zamkniętych obiektach młodzież bez prawa jazdy, kończąc na już można powiedzieć seniorach czy ludziach na emeryturze i te osoby wszystkie w końcu zaczynały się interesować tym, co im chcemy przekazać, jak to jest wartościowe, jak się zmienia Jak się zmienia też samochód i jego technologia, jak ona wpływa na to, jakie bezpieczeństwo gwarantują.
No właśnie chciałem o to mniemanie o sobie, o samoocenę kierowców zapytać, bo u nas każdy jest przekonany, że jest świetnym kierowcą, co najmniej dobrym, jak nie wybitnym i na takim kursie trzeba taką osobę naprostować. W jaki sposób, jak ją sprowadzić na ziemię?
80% ponad kierowców w Polsce uważa, że jeździ dobrze albo bardzo dobrze, a tymczasem przeszkadza im 80% przeszkadzają inni kierowcy na drodze. To jest taki trochę paradoks polskich dróg. Ja staram się nie prostować, ja staram się nie być tutaj złym policjantem na takich szkoleniach czy złym profesorem, tylko staram się pokazywać rozwiązania, które zaczynają działać i każdy może się przekonać, czy tego typu rozwiązania, czy takie zachowania gwarantują bezpieczeństwo, czy nie. W przypadku samego hamowania awaryjnego przeprowadzenie z ominięciem przeszkody na śliskiej nawierzchni, przeprowadzenie bardzo czytelnej i wyraźnej prezentacji. Potem każdy może sobie spróbować, czy faktycznie mocniejsze skręcanie kierownicą działa, czy mit o puszczaniu hamulca w samochodach z ABS-em działa. Ja to uważam, że zawsze, zawsze udawało mi się wprowadzić taki system, czy małe laboratorium drogowe, w którym każdy mógł sprawdzić swoje pomysły i pogodzić się z moimi propozycjami lub nie. Aczkolwiek te osoby, które były w dosyć dużej opozycji do tego, co my uczymy, były w bardzo dużej mniejszości. Raczej czy to od najmłodszych kierowców poprzez panie, czy ludzi ze służb, którzy mają duże doświadczenie z pojazdami, czy kończąc, mówię, na emerytowanych już kierowcach, każdy stwierdzał, kurczę, faktycznie tego nigdy mi nikt nie pokazał, faktycznie to działa, macie rację.
To co jest nie tak z naszym systemem? Bo przecież, żeby zostać instruktorem nauki jazdy, prowadzić szkołę, trzeba przejść dość trudny kurs i egzamin. Potem ta osoba szkoli kierowców. Szkolenie trwa, nie wiem, czy za długo, czy za krótko, ale mamy kilka etapów, kilka barier jazdy, później egzamin. Zdaje się egzamin w Wordzie, dostaje się prawo jazdy. I czy taka osoba odbierająca prawo jazdy w okienku po kursie, po egzaminie, ona jest bezpiecznym kierowcą? Ona jest dobrze wyszkolona?
Jeśli byśmy się cofnęli 40-50 lat wstecz, może tak. Ja nie jestem tutaj, nie chcę być też autorytetem w kwestii kursu na prawo jazdy. Mam sporo kolegów, którzy są w tym bardzo dobrzy, bo pracują też jako instruktorzy doskonalenia techniki jazdy i oni wiedzą, jakie problemy z tym kursem są i z samym egzaminem. On się niewiele zmienił od czasów, kiedy ja zdawałem prawo jazdy jeszcze na małym Fiacie, na Maluchu w 1995 roku. Zniknął plac manewrowy, teraz się parkuje między samochodami, natomiast jeździ się po Poznaniu, gdzie ja mieszkam, praktycznie tymi samymi drogami, z podobnym tempem. Na pewno brakuje zapoznania się kierowców z czystą fizyką. Kiedyś mieliśmy okazję spotykać się na ośrodku doskonalenia techniki jazdy pod Poznaniem z jedną z akademii, z jedną szkół nauki jazdy w Poznaniu i ci młodzi adepci czy młodzi przyszli kierowcy przyjeżdżali z swoimi instruktorami, a my ich na parę godzin instruktorów zastępowaliśmy w tych samych samochodach na płytach poślizgowych i oni mogli doświadczyć potencjalnych zagrożeń, które czekają w przyszłości na nich. Uważam, że kurs powinien być na pewno rozwinięty w te kwestie, w których w tej chwili się poruszamy, czyli wysokie prędkości, zrozumienie tego, jak samochód się zachowuje, Temat samego hamowania awaryjnego w aktualnym kursie na prawo jazdy jest praktycznie pomijalny. To jest jakaś śladowa ilość nawet prób, gdzie na drodze w otwartym ruchu tego raczej nie wolno robić hamowania awaryjnego bez wyraźnych przyczyn. Dlatego skupienie się nad tym, jak ten kurs ma generować przede wszystkim zrozumienie zagrożenia, które młodzi kierowcy mogą doświadczyć, a szczególnie teraz, że ograniczenia są niewielkie, kiedy zdobędziemy już normalne prawo jazdy kategorii B, możemy wsiąść w samochód kilkusetkonny i pojechać Poznań-Warszawa, jak dusza nam szybko pozwoli. Więc tutaj działanie prewencyjne policji to jest jedno, ale budowanie świadomości tego, ile zagrożeń i jakie bezpieczeństwo nam gwarantują te samochody, jest kluczowe. Z tego, co ja się dowiedziałem ostatnio, wraca temat obowiązkowych doszkoleń między czwartym a ósmym miesiącem posiadania prawa jazdy. Trudno jeszcze powiedzieć, kiedy to wróci. Wiem, że Ministerstwo Infrastruktury się za to z powrotem zabrało. Ta ustawa już ponad 10 lat leży odłogiem i właściwie nic się w jej kierunku nie działo. Jest już kilkadziesiąt ośrodków doskonalenia techniki jazdy na terenie Polski, więc te szkolenia uświadamiające kierowców, jakie zagrożenia na nich czekają na drodze, na pewno się przydadzą. Nie jest to w jakiejś gigantycznej formie takiej całodniowej, tylko to jest kilkugodzinny kurs, ale on na pewno pomoże młodym kierowcom zrozumieć, że jednak fizyka ma swoje ograniczenia i przyczepność też jest ograniczona i wjeżdżanie z jakąś prędkością oszałamiającą w zakręt, czy nawet po prostu lekceważenie sobie takich jaskrawych przepisów jak wyprzedzanie w zakręcie, czy na podwójnej ciągłej, czy chociażby jeżdżenie zdecydowanie za szybko jest po prostu niebezpieczne dla zdrowia i nie tylko kierowcy i pasażera, ale też innych uczestników dróg. I to nasz wieczny pośpiech ostatnimi czasy jest niestety też dosyć dużym paliwem do tego, żeby lekceważyć sobie nawet stricte poczucie bezpieczeństwa czy zagrożenia, które generujemy.
Drogi nam się poszerzyły i wyprostowały. W wielu miejscach, na wielu trasach już nie jeździmy między drzewami, tylko mamy nowoczesne drogi szybkiego ruchu, ale na nich też się zdarzają wypadki często tragiczne, bo co, bo nikt nas właśnie, tak jak słyszymy, przez lata nie nauczył po nich jeździć?
Wiele czynników się składa na to, że na drogach szybkiego ruchu, na drogach wielopasmowych jest coraz więcej wypadków, coraz więcej ofiar śmiertelnych. To nie są jakieś gigantyczne skoki, ale te statystyki takie optymistyczne, które pojawiły się w trakcie pandemii czy po pandemii chwilę i zaczęły spadać ilość ofiar czy na drogach krajowych, czy na drogach szybkiego ruchu, niestety zatrzymały się i moim zdaniem będzie coraz gorzej, mimo tego, że mamy coraz lepsze samochody, dlatego że absolutnie ignorujemy podstawowe zasady bezpieczeństwa, poruszając się z dużą prędkością. Wielu kierowców doskonale sobie zdaje z tego sprawę, że im bliżej jadę, tym łatwiej o kontakt z innym pojazdem, czy nawet sama reakcja w okolicach sekundy czy 0,8 sekundy kierowcy, która jest dobrą reakcją, nie gwarantuje nam bezpiecznego zatrzymania się za pojazdem, który awaryjnie hamuje i przy dużych prędkościach kontakt z pojazdem drugim gwarantuje rozbicie się o bariery czy wypadnięcie poza drogę. Miejmy nadzieję, że te bariery nas przytrzymają. One też mają swoją określoną wytrzymałość. A przypominam, że producenci nie produkują samochodów drogowych, cywilnych, żeby zapewnić nam bezpieczeństwo przy 140 czy przy 160 km na godzinę. To nie tak. W związku z tym łamanie zasad przede wszystkim odległości, łamanie zasad poruszania się zbyt dużą prędkością, ignorowanie zdrowego rozsądku, czy nawet zasad przyczepności wynikających z aquaplaningu, czy z przyczepności na wodzie. Ja jestem przerażony, kiedy jest ulewa, ja zwalniam do prędkości, w których no, każdy się ze mnie śmieje, 90, 80, 100 na godzinę. Mam świadomość swoich opon, wiem jak one wyglądają, a lewym pasem mijają mnie różnego rodzaju samochody z różnymi prędkościami, bo kierowcy są kompletnie nieświadomi zagrożenia, bo nigdy nie byli na płycie poślizgowej, nigdy nie mieli do czynienia z aquaplaningiem, ale też w ogóle nie znają swoich reakcji i możliwości zareagowania na jakiekolwiek utratę przyczepności. Kiedyś to była domena samochodów służbowych, drogich samochodów, samochodów premium, ludzi, którzy mają poczucie trochę nieśmiertelności w drogich samochodach. Teraz praktycznie można spotkać każdego kierowcę, któremu jest za wolno w każdych warunkach na drodze szybkiego ruchu. Ostatnio <laughs> nawet zrobiłem zdjęcie, wyprzedzał mnie Fiat Panda jakiś kilkunastoletni, no bo mu tam 140 było za wolno. Więc poziom absurdu jest już na tak wysokim poziomie, że kompletnie ja tego nie rozumiem.
To kończąc krótkie pytanie i proszę o krótką odpowiedź. Czy wyższe mandaty, częstsze kontrole i represja to jest właściwa droga i to jest coś, co przekłada się na nasze bezpieczeństwo?
Moim zdaniem nie. Moim zdaniem system szkoleniowy i budowanie świadomości powinno się zmienić, natomiast na tym etapie zwiększanie mandatów na pewno kogoś wystraszy, ale pytanie jak z nieuchronnością kary. Doskonale pan wie, jak śladowej ilości w tej chwili jest policja na drogach, jakie braki są kadrowe w policji i dopóki nie będziemy mieli stresu, że możemy być zmierzeni fotoradarem na wjeździe na parking albo na stacji benzynowej, jak to jest w innych krajach, tak te drogi szybkiego ruchu będą torami wyścigowymi dla zawodników bez licencji.
To jeszcze zapytam o polityków na sam koniec. Za nami kilka kampanii wyborczych. Ja nigdzie nie widziałem haseł, rozmów, debat na temat bezpieczeństwa na drogach, gdzie codziennie komuś dzieje się krzywda. To jest temat, który dzieje się obok nas, obok polityki i politycy go nie zauważają?
Politycy może go nie zauważają, może nie chcą wchodzić w konflikt z kierowcami, bo każda zmiana będzie powodowała poczucie represji. Natomiast myślę, że lobby bezpieczeństwa ruchu drogowego w Sejmie jest bardzo słabe i nie jest w stanie przekonać ustawodawców i ludzi rządzących, że to jest istotna część naszego życia i istotna część też tragedii ludzkich i zbudowanie tutaj porządnego systemu w tej kwestii na pewno zwiększy bezpieczeństwo, ale też tutaj można się poruszać w obszarach i ekologii, i ekonomii poruszania się i tak dalej. Ten temat jest w ogóle nieporuszany. Cieszymy się, że mamy tyle dróg, a nie robimy nic z tym, żeby po nich bezpiecznie jeździć.
Dziękuję bardzo. Gościem porannych pytań był Jakub Gerber, instruktor doskonalenia techniki jazdy, trener szkoleniowiec i pilot rajdowy. Dziękuję serdecznie, miłego dnia.